Witam wszystkich na kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na porzuconym ośrodku turystycznym. Ała, ała, ała. Tak to tu wygląda. Ała. Wszystko mnie tu kuje.
Tam wejdziemy później.
Dobra, tam wejdziemy później. Najpierw wchodzimy do środka. Wow.
Uważaj to Piwnicę sobie na później zostawimy.
Mhm. No. Tam są jakieś drzwi.
Tu chyba była łazienka.
No, łazienka.
I toalety.
No. Ten. Ale ładne drzwi, drzwi się zachowały.
I całkiem.
O, drzwi się zachowały. A tam... Tutaj mamy jakieś dziwaczne pomieszczenie.
Zobacz, jakie długie.
No.
Może tu najpierw zobaczymy, a potem się tam przejdziemy.
Dobra.
O.
Co tu jest?
Schody na górę, ale są zawalone.
No.
Tu chyba kolejna łazienka.
Mhm. No.
Mhm.
Tutaj co mamy? A nic.
To chyba wejście do budynku było.
Mhm. Tutaj co to jest? Widzowie, patrzcie, co to jest. Super! Kanapa! Naprawdę super. A tu mamy uśmiechniętą buzię. Piękną.